Hejka, ja jestem Amelia i witam Was na kanale Ewangeliczny Challenge. Jest dzisiaj dwudziestego dziewiątego kwietnia, czyli yy, poniedziałek i witam Was z mojej fury świetnej. Dzisiejszy fragment z Ewangelii to: A Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. I w tym fragmencie <laughs> chodzi o to, że po prostu Duch Święty jest nasz, naszą mądrością, naszym pocieszycielem. Jak prosimy o coś Ducha Świętego, modlimy się do Niego, to od razu jesteśmy po prostu bardziej mądrzy i jesteśmy bardziej weseli, więc warto to robić. I dzisiejszy challenge jest taki, żeby właśnie ponaśladować Ducha Świętego i sprawić komuś coś miłego, na przykład wyciąć moje serduszko, opowiedzieć mu jakiś fajny kawał, po prostu, żeby pojawił się komuś uśmiech na twarzy. No i kocham Was bardzo, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i łapce w górze. Pa, pa!